Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na premierę takiej, yy, Boże, jak to się nazywa? Ekspres Losu, yy, szybka piłka. Podobno była wczoraj ta premiera, ale no, mój mąż akurat nie za bardzo wie, o co chodzi, to nawet nie zwrócił uwagi, a ja zresztą też. Więc dzisiaj zobaczyłam na kanale Michała, że jest coś takiego. Yy, jeszcze gdzieś tam mi się coś to rzuciło w oczy, ale nie wiedziałam, o co chodzi. I słuchajcie, mam tutaj yy, pięć losów. I jeszcze nawet tutaj mam ten kod, ale jeszcze nawet nie wprowadzałam ani jednego koda do wygrania, nie wiem, yy, to letniej. Yy, I nie wiem, czy będę wprowadzać, bo to zajmuje trochę czasu, a yy, postanowiłam, że kupię tutaj. Chciałam jeszcze z Lewandowskim kupić zdrapkę, ale nie było. I yy, ktoś się dopatrzył, że w poprzednim odcinku na premierze Mega Pensja miałam nie dziesięć złotych, tylko dwadzieścia. I powiem Wam, że poszłam wymienić zdrapki, gdzie miałam zdrapki według mnie na trzydzieści złotych. No ale skoro tam było dwadzieścia w tej jednej zdrapce, to powinnam dostać czterdzieści. No i pani w kolekturze dała mi tylko na trzydzieści złotych zdrapek, który pojawił się w następnych odcinkach. I powiem Wam, że nie powiedziała mi, że wygrałam więcej. Także taki trochę zawód, bo nie myślałam, żeby ktoś chciał oszukać. A nie wzięłam tego kwitka, więc na następny raz będę miała taką, że tak powiem, nauczkę, że trzeba brać kwitek z tych paragon takiej, co tam wygrywamy. Dobra, zaczynamy tutaj. Tutaj trzeba znaleźć sześć takich elementów, symboli. Jak będzie sześć, to będzie na dwa złote, potem cztery, dziesięć, pięćdziesiąt i tysiąc sto. No i zobaczymy, może akurat coś się trafi. Więc tak, szukamy. Yy... Boże, co to jest? Worek z pieniędzmi. Worek z pieniędzmi. Jest tylko chyba jeden. Dolar. Dolar jest jeden. Sobie też wzięłam taki flamaster, żeby po prostu sobie tutaj malować. I puchar jeden, jeden. I więcej chyba nie ma, prawda? Także pierwszy mamy przegraną. Drugi, drugi los. Drugi los jest tak. Dolar tu. Tutaj mamy. Znaczy dolar to jest tu, a to jest ok, więcej nie ma. Teraz szukamy sztabki. A, sztabki, no ale jeszcze buty. Sztabki. Jest raz, dwa, trzy, cztery i buty. O, i mamy, kochani, dwa złote. Tak?
Dobrze, dobrze. Mamy dwa złote, także bardzo się cieszę. Szybka piłka kolejna, więc zainwestowałam tutaj dziesięć złotych. Szukamy puchar. Puchar jest tu, puchar jest tu, puchar jest tu. Piłka, piłka jest tu, jest tu, to już będzie... I tu mamy już dwa złote, a jeszcze mamy dolar. To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć złotych to jest pięćdziesiąt złotych. Wow! Ale czad, posłuchajcie, zobaczcie. Drugi stopień wygrania. O matko. Dolar, dolar, raz, dwa. Ale super. Trzy. No chyba największa wygrana za dwa złote. <laughs> Ale super. No cieszę się, widzicie, no yy, gdzieś to wraca, tak? Ktoś mi zabrał, ale wróciło mi w innej, yy, innej wersji. No Boże, jeszcze by jeden element, może jest gdzieś, ja nie widzę. I byłoby tysiąc sto, no ale jest pięćdziesiąt. No też dobrze, no nie narzekam, kochani, nie narzekam, bardzo się cieszę. Wow. Nie no, super. dziewięć, no brakuje, brakowało jednego. Patrzymy teraz tu. Yy, buta, szukamy. Tutaj mamy but. No więcej nie ma. Teraz tutaj mamy symbol, więcej nie ma. No i teraz tylko cztery, więc nic tutaj nie ma. No ale nie szkodzi, naprawdę. Ja już tak się bardzo, bardzo mocno cieszę. I teraz tu yy, buta szukamy. Jeden but, drugi but, dolar, jeden dolar, więcej nie ma. I teraz raz, dwa, no i nie ma, jest tylko pięć. No ale kochani, wiecie co, takiej premiery jeszcze nie miałam. Wydałam pięćdziesiąt, widziałam, wydałam dziesięć złotych, a zwróciło mi się pięćdziesiąt dwa, więc czterdzieści dwa złote jestem na plusie. No jeszcze nie miałam takiej fajnej wygranej, strasznie żałuję, że tutaj nie ma jeszcze jednej, że tak powiem, jednego elementu, ale byłoby super. No ale pięćdziesiąt złotych też piechotą nie chodzi, fajnie będę na pomnożenie miała. Bardzo, bardzo Wam, kochani, dziękuję za oglądanie, super. Cieszę się, że zobaczyłam tą premierę Ekspres Losy. Nie mogę jeszcze się do tego przyzwyczaić, że to jednak nie są zdrapki, tylko jakieś ekspres losy, ale naprawdę bardzo się cieszę, że jest taka fajna wygrana. No, dajcie znać, ile Wy wygraliście, czy udało mi się Wam. Wydaje mi się, że to są fajne, takie można coś tam wygrać lepiej niż w tych zdrapkach za złotówkę czy coś, tak mi się wydaje przynajmniej, ale nie wiem. No, podoba mi się, bardzo się cieszę, to już wyrzucam, bo nie ma co, nie będę tego sprawdzać. A to będzie na wymianę. Dziękuję bardzo. Buziaczki, pa, pa.